Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym vlogu... Okej, słuchajcie, po pierwsze mam nową kamerę. W końcu udało mi się ogarnąć tą kamerę, którą szukałam. To jest taka mini kamerka, ona jest do samotnego vlogowania. Inspiracja Fagacie, w ogóle tutaj Fagata śpi, ona bardzo dużo śpi ostatnio. Jest już zaraz 11, w Polsce 12.
Co?
No, pół dnia już mamy. Dzisiaj spędzicie z nami dzień na wakacjach. Jesteśmy na Wyspach Kanaryjskich, na Gran Canaria. Wakacje oceniamy w skali 1 do 10, 5 na 10. Takie przeciętne wakacje. Nic złego, ale też nic nie wiadomo jak nadzwyczajnego. Ogarniamy sobie tutaj wszystko same. Ogólnie jesteśmy tutaj z biurem, ale totalnie nie korzystamy z tego wszystko same.
Oszukali nas!
Ale to już jest długa sprawa. W każdym razie jesteśmy w hotelu i tutaj w tym hotelu są sami starsi ludzie, dosłownie sami. I ja mówiłam już Agacie, ja się czuję tutaj, jakbyśmy były w domu starców troszeczkę. Niektóre te babcie naprawdę ledwo tutaj chodzą, a one są wszystkie słodkie, jakby te starsi ludzie, oni są słodcy, ale no we don't really vibe together, like it's... Bardzo mało młodych ludzi tu jest. Rozpuścić warkocze, pokażę Ci, jak moje naturalne włosy wyglądają teraz. Bo w ogóle ja teraz wyciągnęłam doczepy, nie mam doczepów. Akurat w tych warkoczach są sztuczne włosy, ale jak ściągnę warkocze, to będę miała swoje naturalne włosy i one są bardzo, bardzo mocno wyprostowane i na mojej głowie wygląda, jakbym miała 7 włosów. I dlatego ja mam te warkocze i nie chcę ich ściągać, one źle już wyglądają. One już czas najwyższy, żeby je wyciągnąć, ale tak jak mówię, jak ja je wyciągnę, to wtedy ja mam bardzo, bardzo mało swoich włosów. Dobra, położę was tu i będziemy ściągać. O, ja się boję wyciągnąć te warkocze, bo naprawdę ja bardzo, bardzo mało włosów, a jak my nie znajdziemy babki do warkoczy dzisiaj, to ja będę wyglądać very ugly. Zobacz.
Wow.
O kurde, czuć nanoplastię, powąchaj moje włosy.
O.
Zobacz, jakie jasne są te końcówki.
No.
No, mówię ci. Słuchajcie, dobra, więc tak wygląda. Okej, one są krótsze niż jakby były proste. I po pierwsze są rude. Są rude, nie widać w tym świetle, ale są rude, bo robiłam nanoplastię i nanoplastia ściąga toner, a ja miałam toner. Dobra, w każdym razie I hate this look. Od tego momentu do momentu, kiedy znajdziemy jakąś fryzjerkę na poboczu ulicy, ja będę się modlić, żebyśmy ją znaleźli. I hate my hair right now.
A mi się podoba, słodko wyglądasz.
Ja pierniczę, wygląda jak ciocia Klocia jakaś. Nie widać tutaj też, ale one są... Oh my gosh. Ja już jestem gotowa, Agata jeszcze się maluje.
Mam ubraną sukienkę z Zary. A, pokażę wam moje włosy. Nie będę marudzić, bo cieszę się, że w ogóle mam włosy. Będziemy się zaraz zbierać i szukać śniadania i warkoczyków. Ja już wyszłam, jestem na razie sama, bo Fagata, ja pierniczę, ile ta baba się maluje. Przysięgam wam, że ona codziennie się maluje przez półtorej godziny. Ja pokażę wam w międzyczasie a little bit of the hotel, bo jest bardzo ładny z wyglądu, ale tak jak mówię, jeśli jesteście młodymi osobami, nie polecam tu przyjeżdżać. No chyba że chcecie, wiecie, like a grandpa vacation type of vibe. Jak to opisać? Tu jest ogólnie nasz pokój. Taki tropikalny, Mexican trochę vibe. Te budynki dają mi taki Mexican vibe. Very pretty. Very, very pretty. To jest taki jakby resort mały? Nie wiem, ale zaraz wam pokażę, <laughs> że tu są sami starsi ludzie. Policzymy starsze osoby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, bardzo dużo. Uff, patrzcie, jak tu jest ładnie, o matko. Jeny, jaka jestem, wow. Blessed, naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że mam okazję odwiedzać takie miejsca jeszcze w tak młodym wieku i sobie sama ogarniać takie tripy. Thank you, Jesus. Bardzo, bardzo wam też dziękuję, bo bez was ja bym nie mogła w takie miejsca lecieć. Ja jestem tego w pełni świadoma i jestem bardzo, bardzo wdzięczna za każdą jedną osobę tutaj z was. I love you. Uff, chciałabym was wycałować. Mua. Agata w końcu dołączyła! Jest już prawie 13. Idziemy szukać teraz coś do jedzenia i te babki od warkoczy. Słuchajcie, jesteśmy w jakiejś azjatyckiej restauracji. Na razie wybieramy. Look at the view! Czekamy teraz na jedzenie i w międzyczasie opowiem wam szybkie mini story time. Jak byłam w liceum, na koniec liceum, ja miałam taką ekipkę swoich dziewczyn, nie? Powiedzmy, była nas piątka. Myśmy się bardzo trzymały i na koniec liceum ustaliłyśmy, złożyłyśmy sobie przysięgę na mały palec, wszystkie, że nieważne, co by się działo między nami, nawet jeśli totalnie urwie się nam kontakt, to zaprosimy się nawzajem na nasze wesela. I mija tam teraz, nie wiem, 3-4 lata i okazuje się, że jedna z tych dziewczyn, która złożyła przysięgę, robi sobie wesele i nikogo z nas nie zaprosiła. A ja naprawdę chciałam je zaprosić, naprawdę, nawet jakby nam się kontakt urwał do zera i tak bym je zaprosiła. I tak samo reszta dziewczyn, bo gadałam z nimi, one też, że o co, X tam robi wesele, o nie. I mamy normalnie zdjęcie, jak wszystkie właśnie sobie przysięgamy, że nieważne co by się działo, będziemy na wesela. Ja zamówiłam smażony ryż z warzywami i wołowinę z cebulą. Ja uwielbiam cebulę, a Agata wzięła Ale tam jest sam kurczak i ten?
Jakiś kurczak. Mhm.
Bez makaronu, bez ryżu?
Z czego właśnie? Mogę trochę tego ryżu?
Co? Możesz, no. Okej, ja spróbuję szybko tą wołowinę.
Co? Bardzo dobre. Patrzcie, jaki to jest ASMR. Ta woda, ona przeleci i zobaczcie, jak ona się cofnie, jaki odgłos i jak ona będzie wyglądać. Patrzcie to. 3, 2. A nie, za słaba fala, czekajcie. Czekajcie, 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 o. O, i teraz dźwięk. Uuu, yes! Bo te panie, one tutaj gdzieś siedziały, więc powinniśmy je zaraz.
Hello, Lady Gaga.
Hello!
You okay?
<laughs> Lady Gaga!
Where you from? Where you from?
<laughs> Poland!
Poland. Poland.
Yeah.
Yeah. I have a lady.
Nie, nie, nie.
Hello, what is here? I have nice glasses for you.
Ej, spytamy, czy to są original.
Really. Look at that one. Gucci one. That's nice.
No. This is original Gucci?
The genuine copy.
It's copy.
Yeah, it's genuine. Look at that one.
Oh, okay.
Try that one.
Thank you for being honest, sir. Thank you.
Come on, Lady Gaga.
Yes, we want hair.
Hair.
Yes.
Aki?
Okay.
Anaki?
Do you have more fake hair?
Hello, lady.
Hi. We both want to get our hair done.
What do you want?
I like this, but long, no.
Yes. Con extension.
Do you have fake hair?
To pokaż swoje.
Extension. Extension.
Yes.
Okay.
Mają.
Co ty powiedziałaś?
Extension.
Aha. Dobra, nie wiem, co się dzieje, ale idziemy za tą babką. Dobra, Agata jest teraz robiona. <laughs> Agata tam siedzi, ja usiadłam sobie tutaj na kamienie, bo nie chce mi się tam stać tak długo. Ale ogólnie te panie chyba nie mają żelu, a żel jest bardzo ważny w takich warkoczykach, bo wtedy one się dłużej trzymają. Te baby włoski tak nie wychodzą, więc Agata teraz, nie wiem, czy widzicie po jej twarzy, ona lekko panikuje, ona się przed chwilą, ona Lexy, Lexy, one mają żel? Więc ona tam siedzi teraz i <laughs> ja widzę po jej twarzy, że ona rozkminia. <laughs> Napisała, czuję, jak mi włosy wyrywają, boli i nie ma żelu. Uuu, ja widzę, że ją to boli, widzę po jej twarzy. Kurde, o kurde, ona będzie płakać. Wiecie, powiedziałam temu panu, że nagrywam dla mojej mamy.
It's for
It's for my mom. I on ogólnie pokazuje mi rzeczy. Powiedziałam mu, że nie mam gotówki i on powiedział, że ma kartę, że ma terminal. Okej, to już kupię jak. You have for card?
cat. Yeah.
Już, okay, I buy, I buy.
I have machine, yeah. Okay, €10 for you.
No, 10 euro, you're no, crazy, crazy. I can give you. Let me see, let me see. I can give. No nie wiem, ja tego i tak nie będę używać, ja to po prostu kupię, bo że trochę mi go żal i on powiedział, że ma maszynę.
You looking for?
Terminał. Let me see. Czekajcie, nie wiem. Ah.
Oh, yeah.
How much?
€10.
10 euro? No, that's too much. I can give you 5 euro.
No, I give you €8. Okay.
Słuchajcie, teraz wchodzi moja negocjacja. I can give you 5. That's all I have. 5 euro.
I can give €5.
5? Okay, but I pay by card.
I'm joking, I don't have.
Oh no.
<laughs>
Wait, I joking too. I have cash.
Okay, yeah.
<laughs> Thank you very much.
Okay, bye.
Bye. Dobra, kupiłam to coś. Dalej wygląda, jakbym miała się rozpłakać zaraz, ale wygląda bardzo ładnie. Przysięgam, że ta pani teraz fagaty włosy sobie obcina.
Very nice face.
Spoko wygląda. Dla mnie troszeczkę za długie. Ja lubię, jak są długości włosów, ale Ogólnie warkocz spoko. Czas się spytać, ile płaci i Agata się pytała wcześniej, ale ta pani nie chciała powiedzieć i teraz ogólnie ta pani może sobie krzyknąć jakąkolwiek cenę. Trzeba będzie zapłacić. How much? How much for the hair? Dobra, cały czas nie chcę powiedzieć.
Okay, and how much?
40 euros? 40? 40? Kurwa, ona chce 40 euro za te włosy? Czy 14? O kurwa, jak ona chce 40 euro za to.
Wow!
Ile? O kurwa, ale chcecie
Super, wow!
20! O kurwa. Nie no, spróbuj, weź mów jej 20. 20. We don't have... Oh, we don't...
Nee na rek la yor.
Okej? Agata, o kurwa.
Ej, mi się chce generalnie płakać bardzo, bo one mi wyrywały moje włosy.
O kurde!
Ja miałam...
40 euro, ile to jest złotych? 4 razy 4, 160 złotych. Patrzcie, Agata ma chyba tutaj wyrwane trochę włosów. Ej, ogólnie Agata mocno nie poleca i teraz ja też nie za bardzo chcę, ale ta babka stoi i czeka na nas tam i teraz kurde przypał ją.
Mi się chce płakać, ja obcięła mi moje włosy i wyrwała mi włosy. Powiedz, że nie mamy hajsu i że wrócimy później, musimy iść do hotelu.
Czekaj, jest... Agata poszła do sklepu po jakiegoś loda czy coś i ja idę teraz wrócić tam, ale trochę się boję. Ja ogólnie nie mam wrażliwej głowy, ale przez to, że mam spaloną tutaj, w sensie od słońca, bo miałam warkocze i mam spalone i tam boli mnie, jest bardzo wrażliwie. Dzisiaj jak myłam głowę, to mnie tak bolało i boję się, że faktycznie, ale ja po prostu z mostu będę mówić, że mnie boli. No co, ja nie będę taką pizdą. Okej, to zabolało, ale to dlatego, że mam spaloną czachę. O kurwa, jakby igłą mi... Była 20-minutowa przerwa.
Téléphone
Agaty dalej nie ma, nie wiem, gdzie ona jest, zaczynam się nią martwić.
te yokku na ba. Waaw sama heure bi ma ba pare bu ñëwee ma ne foccat.
Zaczynamy. Fun fact o mnie, ja ogólnie mam coś takiego, że jak jestem na jakiejś usłudze, czy to paznokcie, czy to rzęsy, czy to włosy, ja nie umiem powiedzieć, że mi się coś nie podoba.
Après bëgg filmer kam doon filmer kooku moom dem na ba xam naa day dagg per ya. Nee naa ko moom per ya lay def nee na ma maa koy def. Ma ne ko per yi ma defal la mu ne ma noonu.
Ale tutaj postaramy to zmienić.
Moo ko defal boppam. Waaw, ma ne ko yaa koy defal juróom.
Mi ona chociaż nakłada żel, Agata nawet żelu nie dostała.
Ay xale ay xale. Waaw.
Dobra, chyba w końcu zaczynamy.
Waaw, moom nu ñuy def ak moom.
Okej, zaczyna troszeczkę boleć, ale nie jest źle.
Óoli mel na jël temps. Óoli mel na ko romb de mees fiyee ko dàq léegi.
Boli troszkę, nie jest tragedia.
Mees fiyee ko.
Czuję, że troszeczkę mi wyrywa włosy.
Man mees laa doon jëndee Sénégal awa dolli ma awa. 4 euros.
Jeszcze nie na tyle, żebym coś powiedziała. O
Dolli ma awa.
Ah, ñaa ko mën nga ko létt nga ko fi. Ma ci parce que demu aayuma ci daal.
Ow, it hurt a little bit. A little too hard.
Waaye ñoo ngi ni Cheikh. Waa Diop.
To bolało bardzo.
Demewuma ci noonu daal. Danga koy létt say loxo. Sorry.
Yeah, it hurts a little. A lot. Co jest kurwa? Czemu ona się siłuje z tymi włosami? Agata mówi, że wygląda źle.
No.
Ogólnie musimy się nauczyć chyba same sobie robić.
Balaa woo xamali ma la.
Tak, i nawzajem byśmy sobie napierdalały.
Ja tobie, ty mi.
Waaw. Bu paree da koy takkal, da koy may.
One nie wplotły Lexy paru włosków i te włoski wystawały. I wiecie, co one zrobiły? Obcięły jej włoski.
Non, bàyyi bi
Jej włosy po prostu, ale mi tak samo zrobiły i też mi wyrwały jednego włosa, także nie polecamy.
moom kay xam naa boo naree jàpp du muy moom kañ nga dem jëf.
Pani tutaj robi nam zdjęcia, czyli chyba według nich wyszło ładnie.
Fodo Polonia. Ok. Ma ne ko Fodo Polonia.
Ja jeszcze nie wiem, jeszcze nie widziałam. Finish?
Yes.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye. Bye. Okej. To jeszcze mi tutaj wychodzi. Ogólnie no 150 zł prawie. My idziemy teraz do auta wynajętego przez nas samych i będziemy jechać gdzie? Do jakiegoś miasta niedaleko stąd. Boom!
O!
Strasznie gorąco.
Ej, gdzie jest nasza mapa?
Z tyłu.
W ogóle my tutaj ogarnęłyśmy ten samochód, on był po norwesku, czy po jakimś szwedzku, teraz już nie wiem.
Uff.
Puerto Rico.
Please, baby girl. Okej, Agata ma mapę, wygląda jak jakiś ogarnięty turysta.
Tak, bo tutaj pan, który chciał nas wyprowadzić, mi tutaj wytłumaczył. I dzisiaj jedziemy w dwa miejsca. Teraz jesteśmy w Puerto Rico, czyli tutaj. I tutaj jest port i po prostu jest ładnie, a potem jedziemy do jakiegoś innego miejsca, gdzie będzie piasek biały przywieziony podobno z Bahamów. Czy to prawda, nie wiem. I będzie wyspa w kształcie serca. Mi się ogólnie wydaje, że nie będzie widać tego, nie będzie tego widać, ale będziemy się, wiecie, w kształcie serca.
To nie będzie widać, żeby serca. Plaża wygląda tutaj tak. Kupiłyśmy lody i snacks. Nie mamy za bardzo planu. Jest bardziej spontan trochę. Ja nigdy nie byłam w Hiszpanii, ale trochę jak w Hiszpanii. Jest jakaś impreza tam małych dzieci w tle.
Małe dzieci? Ono rzeczywiście. Patrz, jak śmiesznie.
To można wynająć takie coś, co popływać.
Nie wiem, czy kojarzycie ze Stanów są Twizzlers. No to Haribo robią podróby. Są dobre, smakują nawet bardziej truskawkowo niż oryginalne Twizzlers. Pagugi Gaga twierdzi, że tu jest mega turystycznie. Zwijamy w dalszą podróż i szukamy fajnego miejsca.
Jedziemy dalej.
Przyjechaliśmy do tego drugiego miejsca, ale tu jest bardzo, ja nie wiem, czy to widać, bardzo, bardzo dużo ludzi.
Znowu spierdzielamy stąd.
Zmieniamy miejsce jeszcze raz. To jest jeszcze jedna, ostatnia lokalizacja, Agata.
To jest lokalizacja, gdzie ja byłam, bo ja tutaj byłam kiedyś z moimi rodzicami, ale ja tam
I to podobno wygląda jak mini Wenecja, więc ja już ogólnie humor mam taki se, te warkocze, potem jeszcze inna sytuacja, potem teraz jeździmy, więc ogólnie ja bym trochę zmęczona i bym poszła do pokoju zimnego, fajnego, ale we're on vacation, so let's keep trying. Spróbujemy ostatnie miejsce. Tu jak na razie jest najlepiej. Przed chwilą sobie siedziałyśmy przez 20 minut na tamtej ławce. Teraz idziemy szukać coś do jedzenia. No nie wiem, czemu jesteśmy tak zmęczone. Dzisiaj naprawdę mamy mało energii. Może przez jedzenie, ja ogólnie tragicznie tutaj jem. Tragicznie. Bardzo dużo jem, a to jedzenie wcale nie jest dobre. Ja nie wiem, czemu ja tyle wpieprzam. Dobra, słuchajcie, ja od niedawna odkryłam, że jestem ogromną fanką awokado, a w szczególności guacamole. I wczoraj zjadłam w dwóch różnych miejscach. Było bardzo dobre. Jedno miejsce to było Taco Bell, tam w sumie nie było dobre, ale tutaj też jest, więc będziemy testować. Dobra, przyszło jedzenie i szczerze najbardziej podoba mi się chyba kalmary.
Ja się są Doritosy po prostu.
To są Doritosy. Czekajcie, taste test, guacamole. Uff, kwaśne! Troszeczkę za kwaśne jak dla mnie. No i tu mam jeszcze bułkę z jajkiem i awokado. Bam! Super blue water. Trochę chcę skoczyć, ale trochę nie chcę. Bardzo i wszystko widać. Wszystko widać. Wow. Tak jak te influencerki zawsze, jak ona czeka.
I się odwracaj i się uśmiechaj. Nie tak, tak wolniej trochę, tak.
Restaurante Fagata.
Nie. <laughs> Nie. A weź rękę wyciągnij też do... O.
Ja Agacie bardzo dużo zdjęć robię na tych wycieczkach.
Siedzimy tutaj od już chyba 20 minut i atrakcją są ryby i gołębie. Z końca tego szła sobie jakaś pani i ta pani ma ciemne włosy, ciemne oczy. Ja myślę, dobra, na pewno jakaś tutaj tutejsza. Boom! I ta pani mówi, Lexy, Fagata, co wy tutaj robicie?
Masakra!
Ale śmiesznie, no zbieg okoliczności. Jesteśmy już przy samochodzie i ktoś stanął blisko ogólnie.
Ktoś nam tutaj stanął bardzo blisko.
Ja wiem, że dla przeciętnego kierowcy to nie jest problem, ale dla mnie takie wyjazdem tym samochodem jest problem, bo on sam leciutko leci do przodu i sam leciutko leci do tyłu i ja wtedy panikuję.
Dajesz, dajesz.
Co?
Na luzie, na luzie, masz mega dużo miejsca. Wow, brawo, a teraz mnie zostawi, ale mam twoją kamerę.
W każdym razie dzisiaj jest ostatni dzień, dzisiaj wracamy wieczorem. Yeah, I'm gonna record this for the vlog as well and we're gonna spend the day together. Stuck on replay. Moje śniadanie na dzisiaj to jest, wczoraj sobie wieczorem kupiłam I love serek o smaku czosnek i jakiś suchy chleb, ale jest okej. Ja dzisiaj muszę zrobić zdjęcie do współpracy, ale to nie jest zwykła współpraca, to będzie, nie mogę jeszcze powiedzieć, ale dowiecie się w lipcu, środek lipca. Pierwsza moja taka rzecz, którą ja, you know, like, wy będziecie mogli, wiecie. Okej, dobra, w każdym razie my dzisiaj musimy zrobić do tego zdjęcie, ale nie mogę wam pokazać kulisy tych zdjęć, bo ja muszę zrobić zdjęcie z tym produktem, więc ja, uff, messy. A do tego zdjęcia ja chciałam w tych warkoczach być, ale nie mogę wyglądać jak bezdomna, więc nie wiem, co my dzisiaj zrobimy. A to jest ważna współpraca, to jest bardzo ważna współpraca. Szybko zjem jeszcze i potem... A, Fagacia jeszcze śpi chyba. Nie, już nie, ale spała do 11 znowu.
Kochani, to jest włam na kamerę Lexy. Ona siedzi teraz i wpierdziela, ja się będę malować. I chciałabym wam jedną bardzo ważną wiadomość przekazać, ale bardzo ważną, serio. Słuchajcie. To tyle, kochani.
Zbliżamy się ku końcowi. Nasza wspólna droga się kończy tym razem, w tym odcinku. Thank you guys for being here. Dziękuję bardzo, że oglądaliście tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja będę więcej vlogów nagrywać i postaram się też więcej podróżować. Z wami oczywiście, because you guys are my besties. Zostawcie łapkę, subskrypcję i komentarz. I love you so much. Bye!